Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft. Robię sobie tutaj parę rzeczy ogólnie. Zmieniłem tą część, bo tutaj była cegła, w sensie ta na stone brick po prostu. Poszerzyłem to troszeczkę i zmieniłem to na bloki normalnie szkła, przez co powstał taki fajny efekt, że tutaj po prostu jest tego szkła troszeczkę więcej, tu jest taka typowa szyba i mamy takie fajne wyjście, bo w sumie denerwowało mnie takie kurde wąziutkie, malutkie wyjście, jakoś nie lubię takich przejść za bardzo, wolę jak są fajne jednak jakieś wrota i tak dalej. Tutaj będzie to wszystko wkopane i prawdopodobnie dane normalnie belki z tego drewna, żeby to tak ładnie wyglądało. I to podłoże ewentualnie będzie lekko zmienione, w sensie na przykład dam sobie tutaj pasek jakichś innych półpłytek z innego na przykład drewna, jakiegoś jasnego może, albo coś, albo ciemnego, całkiem jeszcze nie wiem. No i te ściany też jakoś na pewno tutaj zostaną przerobione. A cóż dzisiaj będziemy robić? Na pewno pójdziemy sobie do Netheru, ogarniemy sobie troszkę Blaze Rodów, żeby mieć troszeczkę więcej Blaze Powdera i żebyśmy mogli zrobić sobie oczy kresu, dokładnie tak. Będziemy mogli wtedy znaleźć sobie twierdzę. I teraz zastanawiam się mniej więcej, jakby mogło to wszystko ogólnie wyglądać. Tutaj mamy takie same tak naprawdę dwie szyby w ten sam sposób zrobione i tutaj po prostu dobudowałem w ten sposób, a tutaj tego nie ma zbudowanego, ale też prawdopodobnie to będzie tak zrobione. Więc no jeszcze się tutaj muszę zastanowić, jak ja to dokładnie zrobię, bo ewentualnie, wiecie co, to nie był głupi pomysł, tutaj faktycznie zostawić taki łuk, w sensie tutaj zrobić normalnie pasek, w sensie dobudować i tutaj tak samo i przez to powstanie takie małe zaokrąglenie tego pomieszczenia i to będzie dobre, bo nie będzie to okno jakby wyglądało takie kanciaste, nie będzie po prostu, chociaż z zewnątrz jakby będzie, tak, wiadomo. Chociaż nie, tutaj też nie, bo tutaj jest tak fajnie wbudowane, więc myślę, że efekt będzie naprawdę fajny, jeżeli zrobimy to w ten sposób i to nawet zaraz zrobimy, żeby wam pokazać, o co mi mniej więcej chodzi. Tu musimy zniszczyć sobie na razie półpłytkę i wbijemy tutaj normalnie na górę, tak śmiesznie dirt tutaj zostaje. Myślę, że jak dam pod spód glowstone'a, którego akurat nie mam, to półpłytka powinna przepuszczać jakoś jego światło. Jeżeli jeszcze do końca nie wiem, jak to wygląda, ale czekajcie, można łatwo sprawdzić. Jeżeli dam tutaj na przykład pochodnie i w ten sposób. Czekajcie, mamy teraz nie, bo tu jest światło 0, to nic kurde nie da. Bo podejrzewam, że jakoś lekko to światło tutaj przechodzi jednak, nie? Tak mi się wydaje. Tak chociaż, żeby powiedzmy ta powierzchnia tutaj, ta podłoga była leciuteńko rozświetlona. Myślę, że to będzie też fajny efekt dodawało. Po drugie tutaj takie rzeczy będą lepiej wyglądały, chyba że tutaj dobuduję w ten sposób, na przykład, że będą takie jakby półeczki. I to też fajnie wygląda, więc niewątpliwie coś takiego na pewno zrobię. Ale póki co dobra, zróbmy to. Czy ja mam wystarczającą ilość? No nie za bardzo, ale spoko. W domu się już bardzo dużo kobla tutaj przepala. Tutaj w sumie zrobiłem w ten sposób to w końcu, tak? Troszeczkę to poszerzyłem i dałem tutaj belki, bo tego w sumie wam nie pokazywałem ostatnio. Więc tak to wygląda. I będę sobie musiał pójść na bagna i ogarnąć sobie troszeczkę więcej slime balli, żeby mieć więcej sticky pistonów i slime bloków i wtedy na szybko będę już mógł sobie tam wchodzić. No i to będzie jeden z takich pierwszych tutaj projektów, właśnie to, tutaj jeszcze ten pixel art to idzie powiedzmy tą górą, jakby najpierw się zajmiemy, poza tą, chociaż tą się będę po części też zajmował, ale to już bardziej powiedzmy tak między odcinkami, tak żeby sobie na spokojnie to wszystko poprojektować i ogarniać. Tutaj mam dużo, dokładnie, dużo stone'a, który już jest przepalony. Dziś z tej góry właśnie, którą teraz kopałem, właśnie tamto całe pomieszczenie mam stone'a, nie? Także od razu sobie to wszystko poprzepalałem i teraz mogę sobie zrobić na spokojnie z tego stone bricki. Przynajmniej po części, bo część mi się też przyda normalnie jako stone, więc powiedzmy, że te wszystkie inne sobie zostawię tutaj na razie. Ale stone bricki jak najbardziej biorę. Czy coś jeszcze tam potrzebuję? Chyba nie. Tu już pistony mam tak naprawdę przygotowane na trampoliny, powiedzmy. Nie płotki, tylko piecyki mogę na spokojnie sobie zrobić. Redstone mam. I półpłytki kamienne też mogę mieć, więc tak naprawdę jedyna rzecz, którą potrzebuję, no to slime bloki i slime balle. Będziemy się przekimać, czemu by nie? <clears throat> W ogóle mam już 60 chyba 5 albo 6 dzień teraz na tym save'ie. 66, proszę bardzo, więc naprawdę, naprawdę już trochę dni tutaj przeszło, a odcinek to jest w tym momencie 115, więc 15 odcinków i 66 dni minecraftowych. <clears throat> Ale teraz jak przysiądę sobie przy takich projektach różnych, no i czasami będę właśnie chodził spać, bo jak będę gdzieś coś budował, będzie mi ciemno, to pójdę sobie w kimę, więc czuję, że będzie trochę czasu schodziło. No oczywiście jak zwykle trampoliny. Te trampoliny bardzo różnie działają. One za pierwszym razem mają taką zwiechę, a potem już nagle, kurde, wszystkie elegancko działają. I to nie zależy chyba w żaden sposób tak naprawdę od ustawień Minecrafta. Po prostu jakby świat się nie do końca jakby jeszcze załadował, czy coś takiego. Nie mimo tego, że ja tu sobie chodzę i robię coś przez parę minut, nie? Tak jakoś tak to wygląda. To sobie przekopiemy, bo chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało ogólnie, więc sobie na razie zrobimy to w ten sposób i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A będzie to wyglądało moim zdaniem ładnie. Więc na razie to sobie zrobię po prostu w ten sposób, a potem całą resztę, jak już ogarnę sobie te wszystkie trampoliny i tak dalej, i tak dalej. Na razie to będzie wyglądało w ten sposób, <laughs> ewentualnie tu może coś innego zrobię, nie wiem. Ale tak czy siak zrobimy sobie tutaj właśnie to wszystko w ten sposób, czyli tu będzie Tu będzie tak i tu będzie tak. I w ten sposób. I to prowadzimy przez całą długość w tym momencie pomieszczenia i to naprawdę będzie fajnie wyglądało. Jeszcze niektóre bloki, jak tutaj dowalę jakiś inny blok, na przykład sandstone może, albo jakieś drewno, to dodatkowo będzie to miało swój fajny efekt tutaj, że będą powiedzmy coś ala takie filary na przykład, ponieważ tutaj pewnie coś będzie w tych ściankach i w tych, żeby ta ściana nie była aż taka super nudna. I to pomieszczenie jakby nie będzie miało chyba konkretnego powiedzmy zastosowania poza takim bardziej dekoracyjnym i takim powiedzmy przejściowym, tak? Czyli jak sobie wejdę na górę, żebym mógł sobie ewentualnie tutaj wejść, tutaj faktycznie wrócić, a tutaj prawdopodobnie będzie część dalsza korytarza, albo ewentualnie tutaj. To jeszcze się zastanawiam. Myślę, że tutaj normalnie wtedy zrobię, będzie takie przejście po prostu tutaj jakby takim balkonikiem. Tu gdzieś dalej pewnie będzie pociągnięty normalnie. I myślę, że to będzie miało jak najbardziej swój urok, bo tutaj mogę też sobie go jakoś przeciągnąć i będzie naprawdę fajnie. No i już to wygląda spoko. No i jeszcze z drugiej strony tylko coś takiego faktycznie zrobić i myślę, że tak na szybko w sumie wymyśliłem, jak rozwiązać problem takiej jakby kanciastości, bo wiecie, Minecraft jest już wystarczająco kwadratowy i jednak moim zdaniem powinno się właśnie próbować takich rzeczy jak zaokrąglanie jakichś rzeczy, z tego względu, masło maślane trochę mi wyszło, nieważne. Powinno się próbować zaokrąglać niektóre właśnie pomieszczenia, niektóre jakieś budynki, które się buduje i tak dalej, i tak dalej, dzięki czemu nadaje to taki, no tak ciekawie to po prostu wygląda, no najprościej mówiąc, no. Dobra. Co ja tutaj potrzebuję? Co ja tutaj potrzebuję, bo ja kuźwa nie wiem. Dobra, to sobie na pewno zbiorę. I naprawię oczywiście podłogę, dobra. No i lecimy sobie w takim razie po blazy na razie. Ja sobie tu mówię, będę to ogarniał, ale powiedzmy, że na razie pomieszczonko wygląda tak. I w sumie nie jest jakieś straszne. Tak naprawdę, jeżeli bardzo bym chciał, to mógłbym coś tu ze zwierzakami pokombinować, ale nie wiem, czy będzie sens. Jak to tam wygląda kwestia tego? Czekajcie. Bo ja tu mam kawałek góry, nie wiem jak ona do końca się tu kończy, nie pamiętam, ale tutaj normalnie mógłbym się chyba wkopać, więc prawdopodobnie tutaj będzie jakieś przejście. No i wtedy tak, żeby tu była jakaś powiedzmy symetria, bo ja nie umiem bez symetrii żyć, to tutaj prawdopodobnie też będzie właśnie przejście i wtedy na przykład tego nie będzie, tylko to będzie zwykły balkonik, który po prostu będzie sobie tutaj wychodził. Wtedy tutaj po prostu będzie taki korytarzyk, który będzie sobie prowadził do tamtej góry aż, więc tutaj po części pewnie coś się zrobi, jakieś pomieszczonko, przez które się powiedzmy będzie przechodziło i tutaj dalej do tej góry, coś takiego, trzeba to jakoś tak połączyć, żeby to miało ręce i nogi, nie? Dobra, tak więc wychodzimy i lecimy do Netheru, żeby sobie troszeczkę jupi popolować.
I w sumie nie mogę się doczekać, żeby faktycznie ogarnąć tutaj to wszystko. Nie wiem, czy do końca zostawię to wszystko, co tutaj zbudowałem, bo jednak to ma swój urok. Tutaj dodatkowo mam też dużo netherwortów i tak dalej. Mam całe farmy tak naprawdę pod nosem. To już ładnie wszystko powyrastało, teraz to ładnie naprawdę widać, tak? Mamy zboże, tutaj mamy tak trochę przeplatane, ziemniaki, zboże, jakieś tam beetrooty, czy jak tam rzodkiewki, nieważne, marchewek tu chyba nie ma, nie, też jakieś marchewki są, bo jakieś parę miałem. Także ogólnie jest fajnie. No i w tej części ewentualnie jeszcze lekko coś dobuduję. No i tutaj właśnie będą te wrota. Na razie tutaj nic nie zabudowywałem, bo nie wiedziałem, jak do końca chcę zrobić tą budowlę, czy po prostu wejście samo, ale to się już ogarnie. Dobra, zostawiamy sobie wszystkie pierdoły, które mi nie będą potrzebne do netheru i lecimy właśnie do netheru, więc sobie powrzucam na razie wszystko tutaj, bo nie chce mi się tego jakoś segregować, nie mam na to za bardzo czasu też. Więc zrobię to tak, a nie inaczej. Kilof myślę, że sobie zostawię. Ale wezmę, kurde, łuk. Łuk mam z flame'em, więc to jest trochę bez sensu na Blaze mieć łuk z flame'em. Więc normalnie wezmę to. A czy ja jestem w stanie zrobić sobie potkę na odporność na ogień? Bo na odporność na ogień to bym musiał mieć nie slimeballa, znaczy tak, slimeballa i połączone z Blaze Powderem. A niestety tego nie mam. Bo jeżeli wezmę Blaze Powder, no to to jest na siłę potka. Mi nie chodzi, żeby na siłę. Chociaż na siłę też bym mógł mieć, bo szybciej bym tłukł Blazy w sumie. Można by było coś takiego zrobić. Chociaż jeden zestaw potek, bo to jest tam na 8 minut. Zrobimy coś takiego. Weźmiemy tam sobie jeden redstone oczywiście. Weźmiemy sobie... Czy ja mam tam brodawki gdzieś tutaj schowane? Mam, ok. Tutaj mam butelki wcześniej przygotowywane jakiś czas temu. Tu wszystko ogarnięte i dajemy sobie cyk. Tutaj mam potki na szybkość, które też sobie mogę chociaż jedną wziąć, tak czemu by nie, żeby sobie szybciej biegać. To. I może jeżeli trochę tych blazów dzisiaj potłuczemy, mam 22 poziom, więc jakoś strasznie daleko do 30 nie mam. Może uda się ogarnąć dzisiaj ten miecz właśnie z sharpnessem, bo już będę miał chyba wystarczającą ilość wtedy levela. Jeszcze tylko problem z książką, ale może gdzieś ewentualnie uda się ogarnąć krowę albo coś. Fajnie to już tam nawet wygląda. To tak ten balkonik jeszcze nie do końca tak stąd wygląda, tak po prostu jakieś takie... Nie ma jakoś takiego... Czegoś mi w nim brakuje po prostu, tak? Ale to może kwestia tego, że nie jest jakoś bardzo podwieszony czy coś. Taki, nie wiem, coś jeszcze będzie trzeba tutaj wykombinować. Dobra, teraz dajemy to i powinien nam z tego wyjść Potion of Strength. Kurwa, to jest trudne. Strange, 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 strange.
Kurda. No kurda, no. Żebyście nie myśleli, że ja przeklnę. Nie, ja nie klnę, to nie o to chodzi, tylko ja sobie mówię to w taki sposób, że to tak brzmi trochę. Kurda. God damn it. No nie powiem tego. Strength. Siła po prostu, kuźwa. Potka na siłę. <laughs> Będę mówił po polsku, god damn it. Pomogę. Dobra. Potrzebuję skóry. Skóry potrzebuję. Ale dobra, to później będę się martwił, jak już faktycznie... Okej, mamy 3 potki na siłę. Tu, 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 tu. Jedną sobie zaraz weźmiemy, drugą też możemy sobie wziąć. Wszystkie sobie tak naprawdę weźmiemy. Tu sobie tylko to schowam, tu sobie to schowam i możemy lecieć do Netheru. Cza, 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 cza. Nie wziąłem zapalniczki, wait, bo jeszcze się okaże, że mi Ghast kuźwa portal wyłączy, a wolałbym tego uniknąć. Nie wziąłem żadnego bloku, ale to zawsze tam można netherrackiem pobudować czy coś, żeby wiecie, zasłonić się czy coś. Dobra, tak więc schodzimy sobie tutaj, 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 tutaj. I to gdzieś tam było jopi na dole. Czemu nie mam zbroi? Mam zbroję, tylko mi nie pokazuje, że mam zbroję. Okej. Czy to było tutaj? Proszę we mnie nie strzelać. O, Wither Skeleton! Holy shit. A! No nie, podpaliłeś mi tego. Ty ciulu. Tu, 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 tu. Kolejny Wither Skeleton. Dawaj mi czaszeczkę, bo mi się przyda. Ho! Uuu, widzicie, jak go zawołałem? Powiedziałem, dawaj mi czaszeczkę, kuźwa, i się udało. Proszę bardzo. Fajnie, jedna czaszeczka do Withera. To już jest bardzo dobra rzecz, bardzo dobry krok naprzód. Bo wcale nie jest łatwo zebrać te czaszki, bo jest bardzo mała szansa na to, że nam wypadną. Czekajcie, gdzie był ten Blaze Spawner? To był gdzieś tam. Kurde. To gdzieś się z drugiej strony szło, co nie? Czekajcie, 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 czekajcie. Tak jakoś mi się kojarzy, że to było gdzieś właśnie z takiej drugiej strony, więc ja pobiegnę sobie normalnie tędy. I chyba tędy? Albo nie. <laughs> Bo tutaj już nie ma. Kurde, jak to tam trzeba było dojść? Nie, to chyba w ogóle od góry. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. To było chyba od góry. Albo tutaj na przykład. Bo teraz szczerze mówiąc nie pamiętam. Tu było takie wejście i tutaj był ten? Nie, to jest glowstone.
Kurde, gdzie była ta... Gdzie był ten korytarzyk z tym... Z blazami? A se walnę potkę na siłę, żeby szybciej biegać. Come on. No bo to było to wejście właśnie, o. I to było gdzieś... Gdzieś na takim uboczu, pamiętam, nie? Kurde, coś nie mogę sobie skojarzyć teraz. To będzie tutaj gdzieś? Nie. To gdzie to było? Czekaj, czekaj, coś mi nie pasuje strasznie, nie? Muszę tak sobie tutaj na zewnątrz pochodzić. No tutaj mam ten... No kurde, to było, pamiętam, w lewo, to jak tłukłem się tam z pierwszymi blazami ogólnie, ale coś tu, kurde, nie mogę znaleźć tego teraz. Ja w ogóle nie byłem w tej części, tu nie ma pochodni żadnej, nie, tam byłem. Ty, no nie mogę, kurde, znaleźć, co jest tak ciężko, bez przesady. Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale mam dużego magma creama. Tego se załatwię. Dewaj mi, o tak jest, dewaj mi tu magma creamy, magma creamy, więcej magma creamów, kuźwa. Bardzo mała szansa też jest, widzę, że na wypadnięcie tych magma creamów, bo tylko jeden mi wypadł, kuźwa, z całego wielkiego, kurde, magma creama, naprawdę. Masakra. Proszę we mnie nie strzelać z łaski swojej. To gdzieś tam było? Idź mi z tym. Powiedziałem, idź mi z tym. Kurde, no próbuję ogarnąć, gdzie były blazy. Gdzie? No gdzie były blazy? No gdzie? Proszę mi telepatycznie przekazać, gdzie były blazy, bo ja nie pamiętam. Jak ci... O, jak ci wybuchnę zaraz. No kuźwa, żebym ja miał łuk. Żebym ja miał kuźwa łuk, to bym cię z... No kurde, jeszcze nie odbiłem tego dobrze. Zgiń! Zgiń! Jest! Tak jest. No. Ale dużo gazów strasznie jest. Ty no gdzie? The fuck? Ty, co tak ciężko w ogóle znaleźć? Czy ja jestem w jakiejś innej twierdzy, przepraszam bardzo, czy ja jestem w tej samej, bo już kurde trochę się gubię, nie? To było na zewnątrz, to było od strony, tak jak jest portal, to było zaraz na wprost od portalu, czyli gdzieś tam. No to dlaczego ja tego nie mogę znaleźć? To było na 100% tam. Musi być tam, to nie ma nawet innej opcji. Proszę ze mną współpracować, proszę wskakiwać. Nie, ja idę na górę koło portalu i od portalu jeszcze raz pójdę, bo nie pasuje mi to totalnie. Coś jest nie teges, to gdzieś coś innego musiało być. No kurde, ja już miałem tłuc blaze, a nie kurde się zastanawiać, gdzie ja mam te blazy, no. No bo tu jest to. Dalej gdzieś? Bez sensu.
Ja to znajdę, ja to kuźwa znajdę. Tam były dwa spawnery przecież koło siebie. No kurde, przecież to nie może być takie trudne do znalezienia. No god damn it. Prawie do lawy wpadłem. No bo tu już dalej są takie tereny, że tu już tu nawet nie ma, no nie ma opcji, żeby tutaj coś było. To tylko tutaj, gdzie jest twierdza. No i od twierdzy to co za problem pójść tam. No tutaj w takich mi się kojarzyło, że tutaj, nie? A tutaj jedyne co jest, to tutaj jakieś takie kąciki i tyle. No tutaj gdzieś w środku nie, no tam już byłem przecież, kurde. Gdzie są blazy? No przecież, no zaraz się zdenerwuję. No kurde. Zaraz mi... No nie mam kilofa, fajnie, fajnie, fajnie. Fajnie ljay zrobił, że nie wziąłeś kilofa. Dodatkowo się, kurde, będę. Nie, blazy, ale nie te blazy. Miał być spawner. No już tu byłem przecież, no. Kuźwa, gdzie macie spawner do luja pana, bo cię piznę zaraz w ten głupi łeb. Nie podpalaj mnie, tylko kuźwa mów, gdzie masz spawner, piczo. To przecież ile będę tu błądził, no. Nie mam na to czasu. No nie wiem, nie mam opcji. Nie mam pojęcia, gdzie jestem, naprawdę. Ja już zabłądziłem. Ja już dawno zabłądziłem, już nie wiem, gdzie jestem. Jeszcze kolejny gaz, kuźwa. A spróbuj mi tylko szczelić. A spróbuj szczelić. Idę do ciebie, kuźwa, tam. Podaj. Gdzie są te blazy? Gdzie są te blazy? Fuck. No gdzie? Nie wiem, nie mam pojęcia. Będę tu tak chodził, kurde, i nie wiem, nie wiem. Przysięgam, że jak je znajdę, to se tak kurna oznaczę tą drogę, że to się w pale nie mieści po prostu, nie? No gdzie są te... No przecież tu jest tylko parę korytarzy na krzyż, no to kurde, co tak ciężko znaleźć? No goddammit, no. To przecież to idzie joba dostać, no. No nie ma nigdzie. Będę kuźwa polował na magma cube. Jeszcze spadł na dół, zaraz. Nie, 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 nie. Jakbyś mnie strącił do lawy, ty luju, kuźwa. Chodź tu. Nie mam kopii save'a. Nie mam kopii save'a, bo musiałbym budować całe tamto pomieszczenie od początku. Straciłem miecz, wszystko, kuźwa, nawet czaszkę szkieleta, kuźwa, Withera, którego ledwo co zdobyłem. Gaście zasrany, mam nadzieję, że kuźwa zdechniesz. Wycisnę cię jak kuźwa starą, śmierdzącą skarpetę, ty ciulu biały.
Jeszcze akurat wpadłem do lawy, no dlaczego? Wszystko się spaliło, to bez sensu. No kurde, czemu no? Nie, ja cofnę tego save'a, bo ja mam tylko tamto pomieszczonko chyba. Ale nie jestem pewien, ja chyba nawet tego pomieszczonka tam nie zacząłem na tym save'ie, kurde, na tej kopii. Nie pamiętam już sam. Mam nadzieję, że chociaż je zacząłem, bo kurde, nie, ja cofam save'a, ja w tym momencie cofam save'a, ja muszę to kuźwa zrobić. Nie usuwam tego, bo boję się, że ten... Bo to tak być nie będzie. Ja już w tym momencie, kurde, sprawdzam, bo nie będzie tak, że jakiś pieprzony gaz mi będzie psuł moją serię, kuźwa. Ja mam zbyt fajne przedmioty, żeby, kurde, je nagle gubić. Kopię, kuźwa. Proszę, tutaj. Tu se zmienię nazwę na chwilę. 02 na przykład będzie. Tu będzie ten, o, tu cofam tylko. Wbijamy i sprawdzamy. Jeżeli będzie tylko i wyłącznie ten, czy to jest na pewno ten save, to jest chyba... Nie, czekaj, to nie jest ten save. To jest ten. Co ja tutaj mam? Mam ten kill of to. Tutaj mam jeszcze tą zbrojkę w ogóle, coś mi nie pasuje. Ja pitole, to jeszcze jest przed budową tego. Seriously? I przed w ogóle zdobywaniem moich wszystkich tych enderpereł przecież z ostatniego odcinka. No nie! No po prostu, no nie! Gdzie jest ten? To jest to? To jest to, tylko że tutaj jest nazwany ten folder inaczej. Dobra, wracamy do pierwotnego, prawda, tego wyglądu w ogóle, nie? Wszystko fajnie, straciłem fajny miecz, straciłem ten, ale przynajmniej mam enderperły, nie? Spoko. Czaszkę też straciłem, na którą normalnie pewnie będę musiał zużyć 5 godzin swojego życia, żeby w ogóle zebrać te 3 zasrane czaszki. Nieważne. Nieważne, nieważne. W ogóle to jest nieważne, nieistotne, kuźwa. Nie, wcale. Wcale. Kurna, wcale. Ale mam nerwa teraz. Ja pierdzielę, jak ja mam nerwa. Ja rozszarpię tego gasta. Dajcie mi kuźwa łuk, dajcie mi kuźwa strzały. Więcej strzał. Więcej kuźwa strzał. Gdzie są strzały? Nie mam kuźwa na tyle strzał, jak cię... Nie, czekaj, mi starczy tyle strzał, starczy mi tyle strzał, na pewno mi starczy tyle strzał. Idę zabić tego cholernego gasta. Wezmę sobie tylko trochę kotletów, bo mi się przydadzą. Wezmę sobie tylko stąd, kurde, potkę na szybkość, tak po prostu, żeby mieć. Już sobie ją, kurde, piznę. Idę zatłuć gaz. Ja idę tylko do netheru teraz zatłuć gasta. Nic innego nie idę robić. Ten gaz musi zginąć. I tyle. Nie wiem, gdzie on jest. Nie interesuje mnie to, ale musi zginąć. Nie dość, że kuźwa... To wszystko przez to, że nie mogłem znaleźć tych cholernych blazów. Już dawno by mi nie było tutaj w ogóle, byłbym koło blazów, bym sobie expił i tam bym na 100% nie zginął. A jeżeli bym zginął, to na pewno by mnie kuźwa nie spaliła lawa. Do cholery jasnej, chodź tu ciul.
Jeszcze kuźwa co? Latasz, to jesteś taki kozak? Chodź tu. Nie mam zbroi, nie potrzebuję zbroi na takiego cieniasa. Giń. Śmieciu. Głupi. Który jeszcze? Tam miauczy. Ty jeszcze chcesz, tak? Też chcesz? Zarobić? Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie bój się, nie bój, chodź, chodź. Wszystkie was zabiję. Wszystkie kuźwa was zabiję. Co do jednego kuźwa. Mówię, znalazłbym blazy i nic by nie było. Nie. To musiałem kuźwa jak zwykle błądzić po tym cholernym netherze. Jeszcze straciłem cały set w ogóle diamentowy zarąbisty, który sobie zenchantowałem. Super, no, super, naprawdę super, no, super. <laughs> Pocałujcie mnie w dupę, nie? Ja chyba jednak sobie cofnę save'a, ciul. Stracę te perły, to ja sobie zdobędę te perły jeszcze raz i jeszcze raz zrobię tamto pomieszczenie. Nie ma problemu. Ja nie zmarnuję aż tylu kuźwa przedmiotów. To jest zbyt duży, zbyt, zbyt duża strata po prostu. Nie, to nie. No nie ma opcji nawet, kuźwa. Za duża strata. To jest, mówię, to jest miecz, to jest cała zbroja diamentowa. Nie, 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 nie. Nie ma opcji. Nie ma opcji. Ja sobie to usuwam. Bierę sobie z kopii, kuźwa. Kopiuję sobie i teraz będę co jeden odcinek, kurna, robię kopię save'a. Co jeden, kuźwa, odcinek. Nie ma nawet odcinka, żebym nie zrobił kopii save'a. O, dziękuję, mam znowu 30 level. Jak fajnie. To był moment, w którym zacząłem enchantować swoją całą zbroję i w ogóle wszystko. Super. To może uda mi się zenchantować ją znowu na taki sam poziom. A teraz będę musiał tylko jeszcze zrobić znowu to i pozdobywać te perły. Czyli powrót do przeszłości, kuźwa. Nazwę ten odcinek Powrót do przeszłości. Dosłownie. Może jeszcze idzie o co chodzi. Słuchajcie, ja się tutaj zajmę na spokojnie po prostu przywracaniem tego wszystkiego. Mamy teraz w ogóle 51 dzień, już miałem 66. Zarąbiście. Zajmę się tutaj przywracaniem po prostu tego wszystkiego do normy. I tam idę pohandlować z wieśniakami i tak dalej, i tak dalej, bla, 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 bla. I zobaczymy się w następnym odcinku, mam nadzieję, już z ogarniętym tutaj pomieszczeniem. Podejrzewam, że jak już się za to teraz tak zabiorę na konkretnie, to już skończę całe to pomieszczenie i tyle, bo po prostu zrobię je takie, jak miało być. Może je zrobię, może to o to chodziło, może miałem je zrobić lepiej, może to właśnie o to chodziło, może to miało być takie przeznaczenie, nie wiem, nie mam pojęcia. Tak czy siak, dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. Troszkę rage'owy, troszeczkę, tylko troszeczkę.
Ale mam nadzieję, że mimo wszystko wam się podobał. W następnym odcinku, jeżeli uda mi się wszystko odnowić i wszystko ogarnąć, to faktycznie pójdziemy znowu na te blaze. Ja sobie je zlokalizuję sam, pochodzę po tym netherze na spokojnie, przeszukam każdy kuźwa korytarz i zlokalizuję. I coś czuję, że one są tak blisko mnie, że normalnie będę w szoku. Najlepiej to sobie po prostu obejrzę poprzednie odcinki, gdzie tam łaziłem po netherze i wtedy myślę, że znajdę. Bo nie ma opcji, nie wiem, gdzie one są. No nie mam pojęcia. Tak więc to tyle ode mnie. Trzymajcie się. Powrót do, prawda, przeszłości. Pa, pa.